Halo, słucham.
Dzień dobry.
Dobry.
Y, mogę powiedzieć męża?
A kto dzwoni?
Y, klient.
Kto?
Klient. Z ogłoszenia.
Jaki?
Z ogłoszenia.
Co?
Z ogłoszenia dzwonię.
Z ja, jakiego ogłoszenia? My nie daliśmy żadnego ogłoszenia.
Ja chcę cinquecento kupić.
Proszę?
Cinquecento chcę kupić.
Co?
Cinquecento z ogłoszenia z takimi fajnymi naklejkami.
A tam... <clears throat>
No, pięć tysięcy.
Słucham.
Halo?
Co, zamknij się, ryju.
Pan Czesław?
No.
Ja bym chciał cinquecento kupić.
Czego?
Cinquecento.
Ja, chuja kup sobie.
Ale pięć tysięcy daję. Słyszałem, że ma fajne...
No, tak jak ty głupi łosie, ty, Szymonie pierdolony.
Ja, fajne naklejki słyszałem, że ma z boku.
No. No, to ci zadzwonię do mamy.
Ja?
No.
A ja chcę cinquecento kupić.
Ty gówniarzu pierdolony, ty.
A cinquecento. A to trudno, gdzie indziej kupię. Do widzenia.